Witajcie, w tym filmie powiemy sobie kilka słów na temat, jak najwygodniej narysować wykres funkcji kwadratowej. No i powiedzmy, że to sobie nazwijmy, nazwiemy typem pierwszym, to sobie na kilka części podzielimy. Jeżeli chodzi o ten typ pierwszy, to oznacza, że wówczas b, czyli nasz współczynnik, który będzie znajdował się przy x, będzie równy zero i c także będzie równy zero. Czyli to oznacza, że my będziemy mieli wzór funkcji w takiej postaci y równa się ax kwadrat, gdzie oczywiście a będzie różne od zera. No i mamy tutaj taki przykład. Zobaczcie, y równa się x kwadrat, to ten wzór nam mówi o tym, że a, czyli ta liczba, która znajduje się przy x w drugiej potędze, wynosi jeden. Możemy to sobie nawet zapisać. B jest równe zero, bo jak widzicie nie ma tutaj wyrazu z x, natomiast c także jest równe zero. I w jaki sposób to narysujemy? No najwygodniej w takim przypadku sporządzić sobie tabelkę, pamiętając o tym, że gdy a będzie większe od zera, tak jak mamy tutaj, to wówczas ramiona paraboli będą skierowane do góry. Natomiast, co warto jeszcze wiedzieć, że wierzchołek naszej paraboli będzie w punkcie zero, zero, czyli ten punkt już tutaj możemy sobie zaznaczyć. Wybieramy x, no i ja wybieram sobie na przykład minus jeden, wybieram sobie jedynkę, no i może wybierzmy jeszcze minus dwa oraz dwa. Warto wybierać sobie tutaj liczby przeciwne, bo zaraz Wam pokażę dlaczego, tak jak to będzie wyglądało. No i gdy mamy podane x, gdy te x sobie wybraliśmy, podstawiamy to do wzoru i wyznaczamy y. Czyli mamy x do kwadratu, bo taki był tutaj wzór, tak? Jedynki nie trzeba zapisywać, czyli minus jeden do kwadratu to jeden i jeden do kwadratu to też będzie jeden. Minus dwa do kwadratu to będzie cztery i dwa do potęgi drugiej to też będzie równe cztery. No i zaznaczamy sobie te punkty w naszym układzie współrzędnych, czyli minus jeden, jeden, tu mamy punkcik i symetrycznie względem osi x-ów pojawi nam się ten drugi punkt. Czyli teraz po drugiej stronie osi y zaznaczymy sobie punkt o współrzędnych jeden, jeden. Teraz mamy minus dwa, cztery, czyli minus dwa raz, dwa, trzy, cztery tutaj i od razu lecimy na drugą stronę osi y i mamy punkt o współrzędnych dwa, cztery. No i teraz te punkty należy sobie połączyć, tak żeby otrzymać wykres funkcji, pamiętając o tym, że wykresem funkcji kwadratowej jest parabola, czyli ona wygląda no mniej więcej w ten sposób. No i połączmy, otrzymamy następujący wykres funkcji kwadratowej, to jest y równa się x kwadrat.
Spójrzmy teraz na podpunkt B, czyli na drugi przykład. Mamy funkcję o wzorze y równa się minus x kwadrat. I to będzie ten sam typ, tak samo możemy to sobie narysować, ponieważ tutaj a, czyli ta liczba, która, która jest przy x w drugiej potędze, wynosi minus jeden, czyli jest różna od zera, natomiast b jest równe zero, c również jest równe zero, czyli punkt o współrzędnych zero, zero już możemy sobie zaznaczyć, to będzie wierzchołek naszej funkcji. Następnie zobaczcie, gdy a jest ujemne, tak jak tutaj, wynosi minus jeden, to wówczas ramiona paraboli są skierowane do dołu, czyli my już wiemy, jaki kształt wykresu powinniśmy otrzymać. Wybieramy punkty, na razie x, tak? Y będziemy musieli policzyć, czyli minus jeden, minus dwa, minus jeden, na przykład jeden oraz dwójkę. No i to sobie wstawmy do wzoru. Jak podstawiamy, uważajcie, mamy tak, minus przepiszę, w miejsce x podstawię minus dwa i tą minus dwójkę najpierw podniesiemy do kwadratu, czyli minus dwa do kwadratu to cztery, mamy minusika, czyli otrzymamy minus cztery. Tak samo tutaj, minus jeden do kwadratu to jeden, mamy ten minus, czyli minus jeden. Dla jedynki otrzymamy minus jedynkę, a dla dwójki otrzymamy minus czwórkę. No i zaznaczamy sobie punkty. Mamy pierwszy, następny minus dwa, minus cztery, raz, dwa, trzy, minus cztery tutaj. No i po drugiej stronie y także zaznaczymy, to będzie punkt o współrzędnych dwa minus cztery, czyli ten, który mamy tutaj. Minus jeden, minus jeden w tym miejscu. No i znowu symetrycznie tutaj zaznaczamy punkt o współrzędnych jeden minus jeden. Łączymy te punkty i otrzymujemy wykres funkcji o wzorze y równa się minus x kwadrat. No i spójrzmy jeszcze na kolejny podpunkt, na podpunkt C. To jest przykład dla Was. Spróbujcie narysować wykres takiej funkcji, a następnie sprawdźcie, czy wszystko Wam poprawnie tutaj się wyznaczyło. No dobra, czyli tak, my widzimy, że to będzie ten sam typ funkcji, z którą mieliśmy do czynienia w poprzednich dwóch podpunktach. Ponieważ a jest równe minus dwa, mamy przy x w drugiej potędze minus dwójkę i ponieważ a jest ujemne, to wiemy już, że ramiona paraboli będą skierowane do dołu. Wiemy, że b jest równe zero i c także jest równe zero, czyli od razu możemy sobie zaznaczyć punkt o współrzędnych zero, zero. To będzie nasz wierzchołek funkcji. Czyli zaznaczamy sobie tutaj. Oczywiście W tym miejscu. Oczywiście możecie to sobie sprawdzić. No zobaczcie, jeżeli pod x podstawimy zero, to zero do kwadratu to zero razy minus dwa otrzymamy zero. Wybieramy jakieś dodatkowe x, czyli na przykład minus dwójkę, minus jedynkę, jedynkę oraz dwójkę i wyznaczamy y. Czyli tak, najpierw pod x podstawimy minus dwa, do kwadratu to cztery razy dwa razy minus dwa to minus osiem. Tutaj zatem też na dwójce będzie minus osiem. Teraz w miejsce x podstawimy minus jeden, czyli minus jeden do kwadratu to jeden razy minus dwa to minus dwa, czyli tutaj też otrzymamy minus dwójkę. Punkt zero, zero mamy zaznaczony, minus jeden, minus dwa będzie tutaj, jeden minus dwa w tym miejscu, no i tutaj minus dwa, minus osiem nam się nie zmieści, ale wiemy, że będzie gdzieś, o powiedzmy, w tym miejscu, no i wtedy mamy także dwa i osiem. Musimy to sobie połączyć w ten sposób, no i otrzymamy wykres naszej funkcji kwadratowej. Możemy to podpisać. Y równa się minus dwa x kwadrat. Spójrzmy teraz na typ drugi, czyli w jaki sposób narysować taki wykres funkcji kwadratowej. Y równa się x kwadrat odjąć cztery. Czyli my tutaj mamy a różne od zera, ponieważ a jest równe jeden, co już nam mówi o tym, że ramiona paraboli są skierowane do góry. B jest równe zero, bo widzicie, że tutaj mamy, nie mamy właściwie wyrazu z x, natomiast c jest różne od zera, ponieważ c jest równe minus cztery. I teraz w jaki sposób to narysujemy? Otóż na początek rysujemy funkcję o wzorze y równa się x kwadrat, czyli to już robiliśmy w poprzednim filmie, tak? W poprzednich przykładach. Czyli y równa się x kwadrat, mamy na pewno punkt o współrzędnych zero, zero. Teraz pod x podstawiamy minus jeden i jeden mamy. Dla jedynki także będzie jeden. Następnie pod x podstawiamy dwójkę, czyli dla x równego dwa, y będzie równy cztery. Tutaj oczywiście możecie sobie zrobić tabelkę. No i następnie tutaj musimy sobie zaznaczyć punkt o współrzędnych minus dwa, cztery. Natomiast tego na razie jeszcze nie łączymy, ponieważ to, co mamy tutaj, mówi nam o tym, czy wykres funkcji będziemy przesuwali do dołu, czy będziemy przesuwali do góry. Czyli to będzie tak naprawdę przesunięcie o wektor zero, no bo po x-ach nie będziemy przesuwali ani w prawo, ani w lewo, i minus cztery. Jeżeli ta druga współrzędna wektora jest ujemna, to oznacza, że wykres funkcji przesuwamy o cztery jednostki do dołu. Czyli my tak naprawdę te punkty możemy sobie przesunąć o cztery jednostki do dołu. Czyli startujemy z tego punktu. Mamy raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj raz, dwa, trzy, cztery. Punkt kolejny. Raz, dwa, trzy, cztery mamy tutaj. Jeszcze ten raz, dwa, trzy, cztery.
No i ten także raz, dwa, trzy, cztery. No i teraz, gdy połączymy te punkty oznaczone kolorem fioletowym, to otrzymamy wykres szukanej funkcji, tak? Czyli szukany wykres funkcji, o tak powinnam powiedzieć, czyli naszej funkcji kwadratowej. Oczywiście moglibyśmy także na początek sobie te punkty połączyć, czyli narysować, przepraszam, robię to odręcznie, więc trochę krzywo mi to wyjdzie, to w ten sposób i dopiero wykres tej funkcji właśnie przesunąć sobie o cztery jednostki do dołu. No to spójrzmy teraz na podpunkt B. Mamy funkcję o wzorze y równa się minus x kwadrat dodać jeden, czyli a jest równe minus jeden, czyli my już wiemy, że ramiona mamy skierowane do dołu. Widzimy, że b jest równe zero, natomiast c jest równe jeden. Czyli co my robimy? Najpierw rysujemy sobie funkcję, wykres funkcji o takim wzorze. Y równa się minus x kwadrat, natomiast następnie ten wykres należy przesunąć o wektor o współrzędnych zero, jeden. I wówczas otrzymamy funkcję, może to y jeden sobie oznaczmy, funkcję o tym wzorze, który mamy tutaj, czyli minus x kwadrat plus jeden. No i ponieważ ta druga współrzędna wektora jest dodatnia, tak, bo tutaj mamy zero, jeden, to oznacza, że wykres naszej funkcji będziemy przesuwali o jedną jednostkę do góry. Tu mieliśmy minus cztery, czyli w dół, tu mamy plus jeden, czyli o jedną jednostkę do góry. No to lecimy po kolei. Może zróbmy to sobie już tak bardzo dokładnie, czyli rysujemy y równa się minus x kwadrat. Czyli powinniście narysować sobie tabelkę, zaznaczyć, czy wybrać sobie najpierw x i dopiero później wyznaczyć y i zaznaczyć to w układzie współrzędnych, pamiętając o tym, że na pewno, ponieważ mamy y równa się minus x kwadrat, wierzchołek funkcji będzie w punkcie zero, zero, czyli ten punkt sobie na pewno możemy już zaznaczyć. Następnie wybierzmy minus dwójkę i dwójkę, minus jeden oraz jeden. Gdy podstawimy minus dwa, no to minus dwa do kwadratu to cztery, mamy jeszcze minus, czyli minus cztery. Dla dwójki też mamy minus czwórkę, bierzemy minus jeden do kwadratu jeden, dostawiamy sobie minusik, czyli mamy minus jeden, podobnie tutaj. No i zaznaczamy minus dwa, minus cztery, minus dwa raz, dwa, trzy, minus cztery tutaj, no i wtedy dwa, cztery w tym miejscu, zero, zero mamy, minus jeden, jeden tutaj, minus jeden, minus jeden i jeden, minus jeden. W ten sposób możemy oczywiście ten wykres funkcji sobie tutaj o tak plus minus narysować, bo on wygląda w ten sposób, a następnie przesuwamy sobie o jedną jednostkę do góry wszystkie te punkty, które tutaj zaznaczyliśmy.
Czyli punkt pierwszy ten, nasz wierzchołek będzie w tym miejscu, stąd wędrujemy tutaj, z tego punktu tu, stąd w to miejsce i stąd tutaj. No i musimy sobie to połączyć. No i mamy, widzicie, faktycznie narysowany wykres funkcji y równa się minus x kwadrat plus jeden. Tu też podpiszmy, że to będzie wykres funkcji y równa się x kwadrat odjąć cztery. Jeżeli nie chcecie wykorzystać tutaj translacji o wektor, to możecie wykres takiej funkcji narysować także troszkę inaczej. Czyli tak, może przepiszmy sobie wzór tej funkcji. Spójrzcie, mamy y równa się x kwadrat, tam chyba było odjąć cztery, tak, odjąć cztery. No i teraz tak, tutaj mamy wzór skróconego mnożenia. Jeżeli wzorów skróconego mnożenia nie lubicie, tak się często zdarza, to już od razu Wam polecam ten pierwszy sposób. Ale ze wzorem też nie powinno być większych problemów, bo to będzie ten wzór. A kwadrat odjąć b kwadrat, no i z tego otrzymamy a odjąć b razy a plus b, czyli nasze a kwadrat to x kwadrat, b kwadrat to cztery, zatem a to musi być x, b musi być równe dwa, no bo x do kwadratu to x kwadrat, dwa do potęgi drugiej to będzie cztery. Czyli to oznacza, że ten wzór możemy zapisać w troszkę innej postaci, jako x odjąć dwa razy x dodać dwa. No i teraz zobaczcie, że to, co mamy tutaj, powinno Wam przypomnieć wzór funkcji kwadratowej w postaci iloczynowej. Przypominam, że postać iloczynowa, gdy funkcja posiada dwa miejsca zerowe, wygląda w ten sposób. Tak to będzie nasz wzór. No i dzięki temu możemy odczytać sobie a. A znajduje się tutaj, czyli ponieważ nie mamy zapisanej żadnej liczby, no to mamy jedynkę i skoro wiemy, że a jest równe jeden, to oznacza, że ramiona paraboli będą skierowane do góry. Ale ze wzoru w postaci iloczynowej możemy jeszcze odczytać sobie miejsca zerowe. Tu mamy x jeden, tu mamy x dwa, czyli x jeden będzie równe dwa, a x dwa będzie równe minus dwa. Tutaj zawsze spójrzcie, czy zgadzają Wam się znaki. Czyli gdy już odczytacie sobie te miejsca zerowe, podstawcie do tego wzoru. Mamy x odjąć dwa, to nam się zgadza, a tu mamy x odjąć minus dwa, czyli minus i minus da nam plus, no i mamy tego plusika faktycznie w tym drugim nawiasie. A skoro mamy miejsca zerowe, to mamy dwa punkty, które należą do wykresu, bo wiadomo, że w miejscu zerowym y zawsze jest równy zero, czyli mamy punkt o współrzędnych dwa, zero i mamy punkt o współrzędnych minus dwa, zero.
No i teraz te dwa punkty sobie zaznaczymy, czyli dwa, zero punkt mamy tutaj i minus dwa, zero w tym miejscu i mamy już dwa punkty należące do wykresu. Następnie wyznaczymy sobie wierzchołek naszej funkcji. I teraz jak to możemy zrobić? No możemy tutaj wykorzystać dwie metody. Pierwsza metoda bezpośrednio ze wzoru, czyli wzór na pierwszą współrzędną, czyli na współrzędną x-ową naszego wierzchołka, to minus b podzielić przez dwa a. No i najpierw tak sobie to policzmy, gdzie b, spójrzmy na wzór funkcji. Tutaj mamy x kwadrat odjąć cztery, czyli a jest równe jeden, b jest równe zero, c jest równe minus cztery. Czyli b, jak widzicie, jest równe zero, czyli zero sobie podstawmy, mamy dwa razy a, czyli dwa razy jeden to będzie dwa. No i widzimy, że p jest równe zero. Ewentualnie, gdy mamy dwa miejsca zerowe, to musicie pamiętać o tym, że pierwsza współrzędna wierzchołka może być policzona także w ten sposób. Czyli to będzie średnia arytmetyczna tych dwóch miejsc zerowych. Czyli pod x jeden podstawimy dwójkę, mamy dodać x dwa, czyli minus dwa i dzielimy to sobie przez dwa. Plus i minus dadzą nam minus, czyli mamy dwa odjąć dwa przez dwa, zero przez dwa da nam zero, czyli mamy pierwszą współrzędną policzoną. Czy tym, czy tym sposobem wynik będzie dokładnie taki sam. No i musimy jeszcze policzyć sobie drugą współrzędną wierzchołka, czyli Q. Możemy to zrobić ze wzoru. Minus delta przez cztery a, no ale tutaj będzie w sumie sporo roboty i najpierw trzeba byłoby jeszcze wyznaczyć deltę. Ewentualnie, i tak będzie krócej, możemy sobie w miejsce x, no bo to będzie nasza pierwsza współrzędna, podstawić zero, bo tyle jest równe p, do wzoru naszej funkcji, czyli do tego, co mamy tutaj. Czyli może jeszcze sobie przepiszmy ten wzór. Mamy y równa się x kwadrat odjąć cztery. W miejsce x podstawimy zero. Mamy zero do kwadratu odjąć cztery, czyli y to będzie zero do kwadratu zero odjąć cztery minus cztery. No i mamy y, czyli to będzie nasze q. Wierzchołek ma współrzędne p oraz q, no czyli możemy już podać, że do wykresu funkcji należy punkt o współrzędnych zero minus cztery. No i ten punkt także sobie tutaj zaznaczamy. Zobaczcie na wykresie zero, raz, dwa, trzy, minus cztery tutaj. No i jeżeli to połączymy, to otrzymamy wykres naszej funkcji. Oczywiście, no jeżeli tutaj tych punktów jest troszkę za mało, żeby to sobie dobrze narysować, to możemy też podstawić jakieś punkty dodatkowe, czyli na przykład podstawić sobie jeszcze minus trójkę w miejsce x, Czyli dla x równego minus trzy mielibyśmy minus trzy do kwadratu to dziewięć, dziewięć odjąć cztery to będzie pięć, no i faktycznie mamy punkt kolejny. Następny sobie zaznaczymy tutaj symetrycznie względem osi y, no i teraz spokojnie już ten wykres sobie narysujemy. Jeżeli chodzi o podpunkt B, zobaczcie, tutaj mamy tego naszego minusika. W jaki sposób tutaj możemy postąpić, żeby wykorzystać ten sam sposób? No to najlepiej sobie funkcję zapisać w ten sposób, że y równa się jeden odjąć x kwadrat, czyli ja zamieniłam miejscami te dwa wyrazy. Oczywiście ten minus tyczy się x kwadrat, dlatego tutaj mamy tego, minu-, tego minusa. Jedynka jest dodatnia, czyli tutaj tą jedynkę przepisałam. No i teraz znowu wykorzystujemy ten sam wzór, czyli możemy zapisać, że y to będzie jeden odjąć x razy jeden dodać x. Mamy już dwa miejsca zerowe, no bo tutaj nasz x będzie równy jeden, stąd nasz x będzie równy minus jeden. Zaznaczamy jeden, zero punkt i minus jeden, zero. Następnie szukamy wierzchołka, czyli wykorzystamy to sobie, że wierzchołek znajduje się na środku pomiędzy tymi dwoma miejscami zerowymi, czyli minus jeden plus jeden to będzie zero, zero przez dwa to będzie zero, czyli wiadomo, że x w wierzchołku jest równy zero. Podstawiamy sobie do wzoru w miejsce x zero i obliczamy y, czyli mamy tak, zero do kwadratu to zero, ten minus niczego nie zmienia, zero plus jeden to będzie jeden, czyli mamy jedynkę na y, czyli wierzchołek naszej funkcji jest w punkcie zero, jeden, czyli mamy zero, jeden tutaj, możemy to sobie już połączyć, mamy wykres naszej funkcji. Więc jak widzicie, ten sposób też jest w miarę szybki. Tutaj nam to troszkę czasu zajęło, abym Wam po prostu to dokładnie wytłumaczyła. Oczywiście, jeżeli tutaj będzie Wam brakowało punktów, to możecie wybrać sobie także na przykład minus dwójkę, czyli x równy minus dwa. Jeżeli pod x podstawimy minus dwójkę, to y, może tutaj wyżej to sobie zapiszmy, poczekajcie, y równa się minus dwa do kwadratu to cztery, minus mamy jeszcze, czyli minus cztery, minus cztery plus jeden to minus trzy, mamy punkt minus dwa, minus trzy, czyli minus dwa, minus trzy tutaj, symetrycznie kolejny i wtedy już problemu nie będzie z narysowaniem wykresu. Spójrzmy na podpunkt C. No i tutaj mamy narysować wykres takiej funkcji kwadratowej, czyli jeżeli chodzi o ten pierwszy sposób, to narysujemy sobie najpierw wykres funkcji y równa się minus x kwadrat. Może stwórzmy sobie tutaj tabelkę szybko. Wyznaczmy, czy podajmy x, wyznaczmy y.
Czyli ja sobie wybiorę tak, na pewno może od początku zaznaczmy punkt zero, zero, bo wiemy, że to będzie nasz wierzchołek. Wybierzmy sobie minus dwa i minus jeden, czyli minus dwa do kwadratu to będzie cztery, czyli mamy minus cztery. A jak weźmiemy minus jeden, to będzie jeden z minusikiem, czyli minus jeden. Minus dwa, minus cztery, raz, dwa, trzy, minus cztery mamy tutaj, czyli symetrycznie punkt tu zapiszemy, minus jeden, minus jeden w tym miejscu, no i symetrycznie punkt tutaj. No i mamy wykres funkcji minus x kwadrat, możemy to sobie połączyć, albo od razu zauważamy, że przenieść należy wszystkie te punkty o wektor zero, minus jeden, czyli o jedną jednostkę do dołu. No to przenosimy, czyli stąd tu nam powędruje, stąd tutaj, ten punkt także przenosimy, ten też, no i ten również. No i możemy to sobie już narysować. I mamy wykres naszej funkcji o wzorze y równa się minus x kwadrat odjąć jeden. Jeżeli natomiast chodzi o tą drugą metodę, spiszmy sobie tutaj wzór naszej funkcji y równa się minus x kwadrat odjąć jeden, no to tutaj niestety nie zapiszemy tej funkcji w postaci iloczynowej, tak jak robiliśmy to poprzednio, bo zresztą tutaj widać to na wykresie, tak, z wykresu funkcji, że ona nigdzie nie przecina osi O x-ów, czyli nie będzie miejsc zerowych, a postać iloczynowa będzie tylko wówczas, gdy funkcja kwadratowa ma jedno bądź też dwa miejsca zerowe. Czyli ta druga metoda nie zawsze się sprawdzi, dlatego ja zazwyczaj proponuję to rysować właśnie w takiej, w taki sposób, w jaki pokazałam tutaj na początku. Najpierw wykres funkcji minus x kwadrat, a następnie przesunięcie o wektor zero minus jeden.